Wow! Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Żelazny, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Ferajny, dokładnie. W końcu skończyły się wakacje, no niestety, właściwie w końcu to jest złe słowo, no niestety, już skończyły się wakacje, witam was w pierwszym odcinku w roku szkolnym. Bo napiszcie koniecznie w komentarzach, jak tam wasze humory, jak tam, nie wiem, jak tam wasza klasa, jak tam wasza szkoła, czy coś się zmieniło. Ja mam akurat nowego wykonawcę, wychowawcę, mogę wam się pochwalić, ale jeśli chodzi o moją klasę, nic się praktycznie nie zmieniło. Mam trochę nowych lekcji, trochę nowych, nie wiem, rzeczy, ale ogólnie jakichś większych zmian u mnie nie ma. Dlatego napiszcie, jestem mega ciekaw, jak jest u was, także dajcie koniecznie znać w komentarzu, co to jest za piramida w ogóle? Co tu się na Ferajnie ostatnio dzieje? Ktoś tu piramidę zbudował. Piramida faraona nowego. Okej, to chyba Shandy, z tego co kojarzę. Tak, wydaje mi się, że to jest ewidentnie Shandy. Okej, no to Shandy sobie zbudował piramidkę, dobra, żaden problem, ale nie piramidkę chciałem wam na tym odcinku pokazać, tylko szkołę, którą zbudowałem na Ferajnie. Ale zanim to zrobię, to mam jeszcze kawałek drogi do przejścia, no i póki ja tam idę, póki ja tam sobie idę do przodu, to mam nadzieję, że każdy z was w tym momencie zostawi łapeczkę w górę oraz subskrypcję, jeśli jeszcze nas nie subskrybuje, byłoby nam bardzo miło, jeśli jeszcze nas nie subskrybujecie, byłoby nam bardzo miło, jeśli zrobilibyście to właśnie teraz, wtedy wasz nick pojawi się w lewym dolnym rogu ekranu i pomożecie wbić nam nasz cel subskrypcji, czyli 90 tysięcy, bo tyle nam zostało nam chyba 750 subskrypcji do 900, do 90 tysięcy subskrypcji, także myślę, że uda się to całkiem niedługo wbić. Dobra, więc mam nadzieję, że łapeczki zostawione, mam nadzieję, że subskrypcje również zostawione, mam nadzieję, że tych łapeczek jest już koło 1500, bo tyle potrzeba, żebym wam pokazał tą szkołę. Pamiętajcie, tyle jest potrzeba tych łapek. Dobra, teraz tak, posłuchajcie. Dealer mnie poprosił wczoraj na odcinku, właściwie wczoraj nagrywaliśmy, dzisiaj pojawił się ten odcineczek, żebyśmy zbudowali na Ferajnie szkołę. No i ja mówię, dealer spoko, żaden problem. I zbudowaliśmy <clears throat> coś takiego. Tak, to miała być nasza szkoła na Ferajnie. Podpisał to dealer, szkoła podstawowa numer 1 imienia Cyryla. Jednak ja stwierdziłem, kurde bele, to nie jest szkoła, nie ma opcji, żeby to była szkoła, dlatego to oficjalnie jest toaleta w tej szkole, bo nie ma w szkole póki co toalety, także to jest chwilowa toaleta w tej szkole. Nie wiem, co tutaj później będzie, nie wiem, dealer w ogóle jest nauczycielem, on to sobie coś wymyślił, niech sobie tutaj to wszystko będzie. Widzę, że się robi noc, więc ja się pójdę szybko tylko przespać i zaraz wrócimy tutaj do właściwej szkoły, którą chcę wam pokazać, bo to nie jest oczywiście ta. Powiedziałem dealerowi, dealer, nie ma takiej opcji, to nie może być taka szkoła, zbudujemy lepszą. No i się wziąłem za to i zbudowałem coś o wiele większego. Zaraz wam to wszystko pokażę, tylko dajcie mi sekundkę, bo chcę wam pokazać to w dzień. A żeby pokazać wam to w dzień, muszę się iść przespać, więc szybko, szybko. Czemu nie ma nocy? Gdzieś jest już noc prawie, no. Halo, słońce, zachodzisz! Daj mi już spać, bo na shaderach już jest ciemno, no szkoło, jaka szkoło. W Minecrafcie daj mi iść spać. Dobra, już, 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 już się robi ciemno, już, jeszcze chwilę. No. Dobra, bo pooglądamy sobie zachód słońca przy okazji, pokażemy wam kawałek szkoły. No dobra, to popatrzymy sobie na tą stronę. Pooglądamy sobie piękny zachód słońca, o, jakoś tak, żeby nie widział tej szkoły. O, proszę bardzo, teraz jest piękny zachód słońca tam. O, no i super, mogę już spać? No czemu nie mogę jeszcze spać, Minecrafcie? Kurde bele! Ja chcę już zachód słońca! No przecież już jest, no przecież... <laughs> Nie mam dosyć tego wszystkiego, ten Minecraft jest straszny, on w ogóle się nie chce mi O! No w końcu! Ja cię! Ile to trwało? Masakra! Dobra, już jest dzień w końcu. W takim razie mogę iść wam pokazać szkołę. Szkoda, że tak przedłużałem, po prostu chciałem naprawdę wam pokazać to w dzień, bo w dzień jest ta szkoła o wiele ładniejsza, a nie chciałem cheatować i wpisywać, kurde, time set day, bo po prostu nie chcę, dlatego wolałem się przespać. Witaj, kurczaku Leszku, co ty tutaj robisz w ogóle? Ja to już go któryś raz widzę, on z tych schodów nie schodzi, to jest dziwne, bardzo dziwny jesteś, kurczaku, panie Leszku, okej. No i nasza szkoła, którą zbudowałem wraz z, właściwie sam zbudowałem, z dealerkiem zbudowałem tom, prezentuje się właśnie tak. Chciałem, żeby to było coś takiego na styl amerykański troszeczkę, no jak widzicie, taka ceglana szkoła, nie wiem, mam nadzieję, że wyszła całkiem ciekawie. Myślę, że na taki styl amerykański jak najbardziej wygląda. Możemy się przejść dookoła niej i zobaczyć, jak ona tutaj wygląda. Oczywiście mamy takie trzy główne segmenty, tutaj jest wejście, tutaj jest prawe jakby skrzydło i lewe skrzydło, to jest oczywiście największe. Tutaj bardzo fajne wejście, zaraz wam to wszystko pokażę, trzeba będzie zaraz zrobić w ogóle napis, że to jest szkoła. Tutaj był wcześniej las, jeśli nie wiecie, tutaj był wcześniej taki mały lasek. Tam dalej jest domek Ilunki i ogólnie to jest właśnie to miejsce. Tutaj jest domek Enziego. W tym miejscu gdzieś tutaj jesteśmy. Pokażę wam najpierw tą szkołę z zewnątrz, jak ona tutaj wygląda. Od tej strony jest taka zwykła, no nie wiem, no najzwyklejsza ściana. Od tej strony wygląda już ciekawiej, ponieważ mamy już taką bardziej wysuniętą kawałek ściany. Myślę, że od tej strony jest dosyć ładna, co prawda najładniejsza jest od przodu, ale od tej strony również wygląda całkiem spoczko. Ojej, nie mam kilofa teraz, jakie to, nie zniszczę tego. A tam, zostawię to po prostu. Od tej strony ta szkoła prezentuje się właśnie tak. Tutaj mamy jeszcze to skrzydło od tej strony, myślę, że też całkiem spoczko wygląda. Ogólnie ma takie fajne według mnie kształty i wygląda bardzo ciekawie. Napiszcie koniecznie w komentarzu, jak wam się podoba, ale najpierw poczekajcie, musimy jeszcze wejść do środka, bo w środku również jest kilka rzeczy do zrobienia. Ale zanim wejdziemy do środka, mega ważna rzecz. Musimy napisać, że to jest w ogóle szkoła. Przydałoby się. Mam tutaj przygotowany napis z banerów szkoła. Napis się oczywiście robi przez 5 godzin, więc przygotowałem go przed odcinkiem. No i pójdziemy sobie teraz tutaj napisać przed wejściem, że to jest kurde bele szkoła, żeby ludzie wiedzieli, że to jest szkoła, bo nie wiem, mogą się na przykład nie domyśleć. Dobra, w takim razie S, Z, K, O, L, A. Literowanie z Itesimem Żelaznym. Myślę, że to jest całkiem spoko. W ogóle nie ma Itesima dzisiaj niestety. Przepraszam was bardzo serdecznie, ale no jeszcze był na bitapie i no dokładnie. Przepraszam. Kurde bele. Okej, w takim razie posłuchajcie, mamy napis szkoła, zejdę sobie stąd, w ogóle muszę to zniszczyć, czemu ja nie przygotowałem sobie kilofa, masakra! Ale jestem kompletnie nieprzygotowany do życia w Minecrafcie, nie no, halo no, niszczcie szybciej! Kobel, ile ty się niszczysz w ogóle? Dobra, to sobie zniszczę go tak, żeby było już widać powoli napis szkoła. Jeszcze połowa, no i kurde bele, już mamy prawie cały zniszczony, już chcę, muszę pamiętać, żeby nie stawiać kobla, bo to nie mając kilofa to jest zły pomysł. No i tak teraz prezentuje się wejście naszej szkoły z napisem szkoła. Myślę, że teraz wygląda to jeszcze lepiej. Naprawdę, teraz wygląda to kozacko. Mogłem jeszcze ły zrobić teoretycznie zamiast ly, bo dałoby się, więc pomyślę o tym. No i kurde, powiem wam, że naprawdę jestem mega dumny z tej szkoły. Tutaj mamy takie schodki, wchodzimy sobie tędy. Tutaj mamy tą naszą jakąś skrzyneczkę, wezmę sobie rzeczy z niej. No i idziemy do głównego holu. Co jest najważniejsze, właściwie materiały na tą całą szkołę, te wszystkie cegły, zbieraliśmy wczoraj na live. Jeśli byliście wczoraj na live, to wiecie, że właśnie wczoraj te wszystkie cegły zbieraliśmy, uzbieraliśmy chyba około 6 łącznie albo 7 staków cegieł, także no prawie starczyło na budowę całej szkoły, jeszcze troszeczkę musiałem sobie ogarnąć, ale zebrać, ale no na większość szkoły tak czy siak starczyło. I teraz wam pokażę jeszcze jedną rzecz, bo na wczorajszym live wybraliśmy wśród widzów, wśród donatorów, dyrektora, nauczyciela oraz wicedyrektora szkoły. No i tak, dyrektorem szkoły jest Andrzej Plus, czyli nasz wczorajszy top donator. Wicedyrektorem jest Asholas, Asholas był na drugim miejscu w top donatorach, potem nauczycielem jest Everest i kolejnym nauczycielem jest Kubab 2005. I to są wszyscy donatorzy z wczorajszego live'a, także im właśnie dałem tą przywilej bycia nauczycielem. I tutaj mamy taki główny hall tej szkoły, tutaj mamy jakieś przejście, tu mamy jakieś schody i tak dalej, i tak dalej, gdzie sobie możemy wejść, możemy sobie najpierw iść właściwie do góry, pokażę wam wszystkie korytarze. Więc tak, wchodzimy sobie schodami, tutaj mamy takie przejście pomiędzy jednym korytarzem a drugim, możemy sobie popatrzeć, nie wiem, na dół, kto wchodzi do szkoły. Tu mamy pierwszy korytarz, jedna sala, druga sala, trzecia sala. Sale są niestety jeszcze puste, zaraz będziemy sobie jedną z nich uzupełniać, mamy już pewien na nie pomysł. I tu chyba będzie toaleta, tak szczerze mówiąc, tak sobie myślę, bo tu nie wiem, czy taką małą klasę zrobić, raczej nie, raczej tutaj toaletę zrobimy, bo tu nie ma okien, a raczej w klasach powinny być okna. Tu mamy kolejne dwie sale, tutaj taka ogromna oraz tutaj druga, taka mniejsza. Tutaj będzie taka, nie wiem, jakaś nauczania indywidualnego, czy coś w tym stylu, coś się ogarnie. Tutaj są kolejne sale, zobaczcie, to właśnie znowu będzie toaleta, to jest dokładnie tak samo wygląda jak do góry, więc nie wiem, co tu mam właściwie wam pokazywać. Tutaj sala jedna, tutaj sala druga, no i po drugiej stronie mamy jedną ogromną salę, chyba największą z całej tej szkoły. Zobaczcie, 6 okien tutaj łącznie jest masakra. No i właśnie tą salę chciałbym, właściwie przydałoby się jeszcze na korytarzach jakieś ławki zrobić, myślę, że to się da ogarnąć. Może dzisiaj na live będziemy sobie kończyć tą szkołę, więc bądźcie koniecznie na live'iku, skończymy sobie dzisiaj na live w takim razie całą tą szkołę, dokładnie. No a teraz wam pokażę, co my tutaj mamy. Otóż, proszę państwa, mamy tutaj bloki przygotowane, którymi zaraz sobie całą tą salę udekoruję. Mniej więcej mam już na to cały zamysł, więc przygotowałem sobie wszystkie bloki, które będą mi potrzebne. No i chciałbym zrobić przede wszystkim tutaj ławki, więc pierwsze ławki będą jakoś na maksa z tyłu ławki będą tutaj, jedne, drugie. Ojejku, tu jeszcze, ojejku, widać, że kurde wcześniej to robiłem, bo wcześniej tutaj sprawdzałem, jak ta sala będzie wyglądać. No i tu zostało mi troszeczkę nitek z tego, co widzę, ale okej, więc tak, tu będzie pierwsza ławka, Druga ławka będzie w tym miejscu, trzecia ławka będzie w tym miejscu i łącznie tych ławek tutaj będzie 6. Teraz tak, potrzebujemy tych nitek. Tych nitek ja sobie też zabiorę stąd jeszcze te nitki, mamy ich trochę więcej. No i teraz, żeby zrobić z tego, bo to są takie podstawy do ławek, żeby zrobić tutaj ławki, muszę tu postawić nitkę i proszę bardzo, tutaj postawić taką oto ławeczkę. No i mamy pierwszą ławkę, dodajemy sobie jeszcze oczywiście standardowo siedzonka, no i pierwsza ławka szkolna jest już oficjalnie gotowa. Myślę, że to jest całkiem spoko design, jeśli chodzi o te ławki szkolne i mam nadzieję, że wam też się podoba. Według mnie wyglądają całkiem dobrze. Nie wiem, czy jest jakiś lepszy sposób, żeby je zrobić jakoś ładniej. Wydaje mi się, że ten jest najlepszy. Dobra, w takim razie kolejna ławeczka tutaj leci tutaj. Kolejna ławeczka poleci w tym miejscu. Hop, hop, hop. 1, 2, 3. Kolejna ławeczka poleci w tym miejscu, na samym końcu. Tu będą siedziały jakieś takie, wiecie, klasowe, nie wiem jak to się nazywa, ziomki, takie, wiecie, co siedzą zawsze w ostatnich ławkach. Dobra, tu będzie ostatnia ławeczka, proszę bardzo. I mamy łącznie 6 ławek i 12 miejsc w naszej pierwszej klasie. Teraz przydałoby się zrobić tablicę, więc na tablicy mam również całkiem ciekawy pomysł. Myślę, że jest ok. Chciałbym ją zrobić z tych świerkowych półpłytek, półpłytek, nie, klap, sorry. Klap, świerkowych klap, bo według mnie to wygląda dosyć jak faktycznie taka tablica. No nie wiem, czy tak do końca, ale według mnie tak. Więc mamy tutaj tablicę szkolną już postawioną. No i w tym miejscu przydałoby się jeszcze postawić miejsce dla nauczyciela, więc postawiamy mu tutaj jeszcze pięknie jedno biureczko, proszę bardzo. No i klasa praktycznie cała jest gotowa. Dodamy sobie jeszcze, właściwie zapomniałem kompletnie, obrazy jakieś, no kurde, to niech będą, niech te obrazy udają jakieś matematyczne wzory, czy coś w tym stylu. Proszę bardzo, obraz tutaj jest na środku, nie jest na środku, muszę go kawałek w tą przesunąć. No i proszę bardzo, to jest obraz tym razem z jakichś sztuk walki. No nie, teraz tego nie usunę. Dobra, wiecie co, ja chyba sobie zrobię po prostu kill-off, bo to faktycznie bez tego kill-offa to my tu się możemy na śmierć zakopać. Dobra, hop, hop, hop. Bruk na szczęście mamy całkiem sporo, także zrobię sobie kamienny kilofek, no i od razu szybciej, tego im brakowało, dokładnie. Swoją drogą, chciałem zrobić tutaj również jakieś boisko wokół. Zaraz sobie możemy obczaić miejsce na to boisko i to boisko zrobię prawdopodobnie jutro na odcinku, także bądźcie koniecznie jutro o 9:00. No sorry, nie o 9:00, kurde, przepraszam, nie kończymy jeszcze odcinka, tylko pamiętajcie, że właśnie, zapomniałem kompletnie wam powiedzieć, że musimy zrobić ankietę, o której godzinie będą odcinki. Dokładnie! Także, jeśli w tym momencie, kiedy pojawił się ten odcinek, czyli o godzinie, no, po 14, no, około 15, to również pojawiła się na naszym kanale ankieta na karcie społeczność, czyli wchodzicie na nasz kanał, wchodzicie na kartę społeczność, tam się pojawiła ankieta, na której możecie zagłosować, o której godzinie chcecie odcinki w roku szkolnym oraz o której godzinie chcecie live. To ankieta będzie trochę później, także zagłosujcie koniecznie, czekam na wasze komentarze. Dobra, tutaj obraz jest zrobiony, jakieś sztuki walki, no i mamy pierwszą klasę oficjalnie gotową. Nie wiem, czy nie powiększyć jeszcze troszeczkę tej tej tablicy na przykład na tyle, żeby była taka ogromna, bo to właściwie jest duża klasa, to może taką ogromną tablicę zrobimy, choć tutaj nikt nie doskoczy tam na maksa na wysokość, ale może tak? Nie, teraz jest za duża, teraz naprawdę za duża, nie, nie, wrócimy do poprzednich rozmiarów, była wtedy idealna. Dobra, hop, hop, chyba że powiększymy tutaj o jedną kratkę w tą stronę, myślę, że to by całkiem spoko wyglądało, sprawdzimy to zaraz? Sprawdzimy to zaraz i zobaczmy, jak to wygląda. No, myślę, że teraz jest całkiem gites. Nawet nie, nawet bez tego wyglądało lepiej. No i proszę państwa, pierwsza sala jest już oficjalnie gotowa. Trochę jest tutaj ciemno, przez to, że mam shaderki, ale bez shaderków byłoby to zdecydowanie jaśniej. Ale daje mi tak dużo lampek, więc mam nadzieję, że jakoś specjalnie źle nie jest. Dobra, może tutaj postawię po prostu jeszcze jakieś pochodnie. Nie, no nic nie dają kompletnie, no masakra. Te shaderki strasznie ciemne są, ale to przez to, że się chyba noc zaraz zrobi. No dobra, pierwszą klasę mamy w takim razie oficjalnie gotową. Napiszcie, jak chcecie, żebyśmy nazwali tą klasę. Może będziemy klasę nazywać kolorami, na przykład to będzie klasa różowa albo klasa czerwona, właściwie z cegieł. Czemu ceglane? Przecież w szkołach zawsze są takie ściany pastelowe, a tu są takie ceglane, to właśnie trochę nie pasuje, ale ogarniemy to później. Dobra, w takim razie posłuchajcie, plan jest teraz taki. Tutaj będzie pewnie wyjście, tu musimy zrobić jakiś kawałek w dół, będzie chyba szło schodami i tam będzie wyjście z tyłu szkoły. I tam w tym miejscu musimy gdzieś ogarnąć zaraz boisko szkolne. Myślałem, żeby to boisko było gdzieś może w tym miejscu. Co wy na to? Myślę, że w tym miejscu to boisko całkiem spoko by się prezentowało. Tutaj będzie oczywiście wyjście, tym wyjście się będzie szło tutaj w prawo i tam będzie boisko, chyba że boisko zrobimy po tej stronie, bo tutaj też jest sporo miejsca tak właściwie. Nawet możemy, ej, a może tutaj to boisko? Ej, wiem, mam pomysł, tu zrobimy plac zabaw może, bo to jest właściwie szkoła podstawowa, więc może w szkole podstawowej taki jakiś placyk, niekoniecznie plac zabaw, ale taki placyk z ławkami i tak dalej zrobimy w tym miejscu, a w tamtym miejscu, tam dalej, zrobimy sobie piękne boisko. Ja się znowu idę przespać, bo widzę, że się znowu noc zrobi, także idę szybko do Lunki się przespać. No i mamy plan w takim razie już na kolejne rzeczy, które się w tym mieście, w tej szkole pojawią. Lunka, czy tu masz gdzieś tutaj łóżka w ogóle? Halo. Pani Lunko, czy pani tu gdzieś ma łóżka? Ma pani tu łóżka? Ma pani tu łóżka, no i idealnie. W takim razie pójdziemy się przespać. Napiszcie koniecznie w komentarzu, co jeszcze możemy w takiej szkole zrobić, bo jestem ciekaw. Nie wiem, no mamy boisko, będzie boisko, będą klasy, może jakiś sklepik szkolny, może coś w tym stylu. W ogóle dosyć blisko jest, nie, dosyć blisko jest Biedronka, nie, myślałem, że Biedronka jest dosyć blisko i myślałem, że uczniowie będą mi uciekać na lekcji do Biedronek, ale chyba jednak nie. I muszę zaprosić jeszcze kilku youtuberów z Ferajny, którzy zostaną nauczycielami w tej szkole. Także jeśli macie jakieś pomysły, jeśli macie jakieś, nie wiem, kto mógłby być nauczycielem w tej szkole. Wiem, że dealer chciał, ale dealer ostatecznie egzaminu nie zdał. Jeśli jeszcze nie widzieliście odcinka u niego, to wbijajcie koniecznie, bo ja tam też jestem. No i tam właśnie budowaliśmy tą pierwszą część naszej szkoły, w której też trzeba coś zrobić. Może to będzie kanciapka woźnego, czy coś w tym stylu. Jakoś się na pewno ogarnie. No i tak prezentuje się w takim razie końcowa nasza szkoła. Mam nadzieję, że wam się podoba. Ocencie koniecznie w komentarzu. Czekam na wasze opinie, bo według mnie jest kozacka. Naprawdę, według mnie to jest mistrzostwo świata, więc ocencie również, czekam na wasze opinie. A my co? Dzisiaj taki krótszy odcinek, tyle tylko ode mnie, 15 minut, mam nadzieję, że się nie zanudziliście, ale z drugiej strony tak krótszy niż zwykle, więc myślę, że nie zanudziliście się jakoś specjalnie.
No i tak, widzimy się już jutro, nie wiem, o której godzinie, to zdecyduje wasza ankieta, na którą koniecznie wbijajcie teraz po odcinku na karcie społeczność. No i widzimy się dzisiaj na live'iku koło godziny 20. Dokładnie! Na końcu łapeczka w górę, subskrypcja oraz dzwoneczek, a my widzimy się, tak jak powiedziałem, na live'ie. Pa, pa!